Hej, dziś spotkało nas coś niesamowitego. Nasza podróż w głąb historii Garwolina doprowadziła nas do pani Ireny, która ma 101 lat. To tak, jakbyśmy byli obok żywej encyklopedii Garwolina.
Pani Ireno, bardzo dziękujemy, że zechciała Pani z nami porozmawiać. Bardzo ciekawi nas, jak wyglądał Garwolin w Pani młodości.
Tu tak się idzie do cmentarza od ulicy tej, no, Warszawskiej, to same stodoły były. I tu jak bank jest, to też były stodoły tam pod górkę, jak się szło do Miętnego. I po drugiej stronie to był dopiero później postawił dom ten Ekiert i Kozłowski, co ten dom stoi, co tam jest piekarnia, no i piekarnia tego, to już później. A to wszystko same stodoły były. A w tamtej stronie to też tak samo stodoły były. Garwolin tylko stodoły były. A Garwolin to jakie to Garwolin był? Wszystko tylko tu od tej ulicy, tej, jak to się nazywa, Krot, jak idzie do kina, to tylko do rzeki, to same były tylko takie mieszkanie małe i żydowskie sklepy były. To takie, jedna Żydówka nawet ze mną, z nami chodziła do szkoły, bo było 5 Żydówek w ósmej klasie było. To same żydowskie to było. I takie chałupki były, jak też wszystko takie małe, takie, co tam Garwolin, to co tam przed wojną Garwolin, to jest nie Garwolin, tylko plebania była, to wystawiona była, no i ten kościół. A tu, co tu do kościoła jak się idzie od nas, to też tam nic nie było. A teraz to wszystko domy pobudowane, o taki był Garwolin.
Czy mogłaby nam Pani opowiedzieć, co najbardziej się Pani podobało, gdy była jeszcze Pani małą dziewczynką?
A co mi się, jak małą dziewczynką, to ja jak 13 lat skończyłam, to dochodzi dopiero Garwolin.
W Garwolinie.
A tak to co się mogło podobać wtedy?
Jakieś ulubione miejsce?
W domu były bracia, krowy pasła, ja nie pasłam, <laughs> bo byłam najmłodsza z dziewczyn, to już nie pasłam krów, bo to się podobało.
A jak wyglądało codzienne życie? Czy pamięta Pani, jak się spędzało czas przed tym, jak były telewizory?
<laughs> Ja taka ciężko mi się nieraz przypomnieć. Radia to na słuchawki. No takie było, tak było przed wojną. A lampa to się lampa paliło i przy lampach się otwiera, lekcje odrabiało. Z wojną to tylko tyle, że ja nie chodziłam, bo miałam niedaleko remizję, ale przed wojną to bardzo młodzież była rozbawiona. Co niedziela albo w Jagodnym grali, albo w Płużnowie, albo w Woli Ząbkowskiej i albo w Miętnym. I tak się składały, że gdzie kogoś wynajęły, to tak grały. O tak było. Była młodzież bardzo zabawna.
W Garwolinie jest pewnie wiele miejsc, które pani jeszcze pamięta. Jakie z tych miejsc jest takim ulubionym miejscem, z którym się wiąże wiele pięknych wspomnień?
Zawsze to nie było czasu, panie. Jak pleć tak nie, jak nie nasiały len, len się wyrwało, a w lenie była nasiana ta marchew, i trzeba było opluć marchew, a nie tam osieniu, tam panie, kapusta. Kiedyś na wsi wszystko swoje było. Swoja własna kapusta była. Nie szło się jak teraz na rynek po kapustę, panie. Nie. To także naprawdę, że to jest bardzo było, dużo roboty na tym było wszystko.
A czy pamięta Pani Garwolin w czasie II wojny światowej? Jak wyglądało życie w mieście, kiedy wybuchła wojna? Jak ludzie radzili sobie w trudnym czasie?
Oj tam. Za Niemca to do kościoła się szło, to potrafiły szosą lubelską jechać i też sprawdzać dowody, jak to Niemcy, o Niemcach mowa. To naprawdę było, nie było tak dobrze za Niemców. To parę razyśmy na cegielni, a takie co były, co się to cegłę gliniano wsuwały i paliło się w piecach. To parę razyśmy na do samochodzili, uciekali. <laughs> To tam jak to chłopaki czy dziewczyny, aby nas nie złapać. No tak było. A później to już jak dostałam kartę, to musiało było i jechać. No jak się palił, to widziałam, bo od stodoły to przy bramie stanęłam, to bardzo nie, on prosto na Garwolin, jak te no, wtedy w Jeszcze opadały, tak samo widziałam, o tak. Widziałam, jak te bomby leciały, bo to akurat tak już po południu było, jak to bombardowali 8, a później na drugi dzień rano przyszły 9 dokończyły. O tak było. Jak ta wojna była. A tak to, no co w szkoły, nie u nas tylko 4 lata, 7 oddziałów, 6, to poszłam do Garwolina, no tam to ze mną chodziły garwolaki, to i dziewczyny i tak. I 5, 8 Żydówek. Tylko jedna zapamiętałam nazwisko, bo później było wysiedlone z Garwolina, jak się spalił, tam u sąsiada mieszkały, to się nazywała ta Rapapa, Żydówka. To tylko to pamiętam. A tak to szkoła, to normalnie trzeba było uczyć się i pana Tadeusza, i Ogniem i Mieczem, no i wszystko. Tyle, że ta historia, geografia to nie była tak bardzo jak teraz jest, jak moje dzieci chodziły, ten to nic nie, tak nie było przed wojną. Oni bardzo nie było jakoś, nie wiem dlaczego tak nie było. Codziennie się chodziło i w niedzielę na 10 czwórkami do kościoła się szło. O tak było. Tak było przed wojną. Kuśnierstwo później w wojny zaczęły się te kuśnierze i dlatego, a tak to co tam na razie. Tylko w stodołach to cepami muciły. Na nie lata nie ma ta pojęcia, jak się cepami muci. Cepami muciły w tych stodołach, tam najemniki ze wsi, chłopy, oj to i wiązały i o tak było przed wojną. Ja miałam braci, to jeden brat dostał to sołtysa wina, że to nas jest więcej. Brat dostał w styczniu i pojechał, ale jak więcej już nie wrócił do domu na razie, tylko że jako poszedł jechać z Niemców, że pojechał do Niemiec, a później w tym koniec marca, koniec lutego, początek marca, to zostałam ja z bratem. To tam, bo to w szkole powszechnej była ta, co ich tam wszystko, tam ich nas brali. To byłam na Skarszewskiej i to siostra miała tam kogoś znajomego i nas tego przez urząd pracy na stare miasto nas zawiezły policjanty nasze i na Starym Mieście nasz Tam, że jako będziemy pracować w Warszawie, to pracowałam pod dziesiątką na belwederskiej części samolotów takie, o taka rurka była i trzeba było tej rurkę tak jednobocznie ściągnąć tą maszyną. O takie robiłam. Tylko ja nie miałam 18 lat, to nie dostawałam tego deputatu, bo to był deputat pół litry wódki i chyba i piwo też. I tylko takie o takie ziarka, to się nazywała soczewicza, o takie obiady dawały na Soczewskiej, na tej belwederskiej. To pracowałam do... Akurat kapustę się trzeba było dziabać i ja przyjechałam, tylko miałam Ausweis taki, dostałam od razu, że jako pracuję, a nie pracowałam. Bo ten brat został w Warszawie, a ja przyjechałam do domu. O tak było.
Jak wyglądał Garwolin po wojnie? Czyli co pamięta Pani z tych czasów, kiedy trzeba było wszystko odbudować od nowa?
Trzeba budować. To naprawdę, że Garwolin dziś to jest nie do powiedzenia, do opowiedzenia. Jaki Garwolin jest teraz? Tu przecież, po co tu ta ulica, to przecież była pusta kiedyś, a dziś wszędzie budowa, wszędzie domy są. Tylko zarząd ten drogowy mieszkał, to była wybudowane, a tak to wszystko nic nie było. To wszystko po wojnie budowane było. Stodoły to nie wiem, czy specjalnie podpalały, czy jak, bo ten, wie pan, bo stodoły, to ja nie wiem, jak to było, ale widocznie czy chyba celowo, bo przecież od samej szosy lubelskiej do samego cmentarza były stodoły. Po obydwu stronach. I to od czasu do czasu to już się stodoły paliły w Garwolinie, o tak było. Przecież z Miętnego do Garwolina było 4 kilometry, a od cegielni droga była kiepska, bo była gliniana. To tylko to teraz jest luksus, człowieku, to jest luksus teraz. Teraz ludzie nie wiedzą, że żyją. Czepami tylko się musiło, albo no kierat, to tak jak w domu to był kierat i mocarnia się była, bo tam we trzech się złączyły i każdy w swoją część dał i z tego, z Poznania sprowadziły. Ale tak to wszystko, tylko jak nie masz kieratu, to tylko kowały nad głową ten czepy. Nie będę tłumaczyć jak, bo nie zrozumiecie nawet jak ja to... No tak. I co?
Tylko lniane rzeczy trzeba było robić, krosna. Oj, tak tylko takie było. Bardzo ciężko było wszystko. O wszystko ciężko. 27 groszy kosztowało 3 litry tej nafty. Złotówkę cukier kosztował. Zboże, tak jak o tej porze, to 10 zł, te 9, 8 zł metr żyta było, tak teraz, a tak było.
Gdyby mogła nam dać Pani radę, to co by to było?
Pracować i uczyć. Uczyć i jeszcze raz uczyć, bo bez nauki to nie ma co się zawracać. Tylko trzeba się uczyć tyle. Mój brat też kończył przed wojną w Wielkich Mostach ogrodnictwo. To też trzyletnia, tylko było ciężko. A drugi brat kończył w Garwolinie, Kozłowski miał prywatne seminarium, te gimnazjum, bo kiedyś to były takie czerwone otoczki, to były chyba liceum, a niebieskie to było 4 lata liceum i 2 lata później tego. Nie, to liceum było 4 lata, a zwykła to była ten. Jedna była, to nie wiem ile tylko ten, ale płaciło się za nią Kozłowskiemu 40 zł miesięcznie.
Czy ma Pani jeszcze jakieś interesujące historie z Pani życia, którymi chciałaby się Pani podzielić?
Ciężko było, bardzo ciężko było. Mnie teraz to nie umiem ludzie chodzić, tylko w tyłek sadzają do autobusu i do pociągu i do samochodu, a to wszystko się pieszo szło. Wszystko. Do Garwolina, niech to jest od Miętnego, boczna taka droga, to jak mówię, że 4 kilometry wychodziłam to jak ten bank. O tu, nie bank, nie, to jest bliżej, tam jest bliżej, prawda? A później do banku się szło, to dopiero w tę stronę do szkoły szłam, bo to tak było. Kiedyś tam nie było, a nawet nie wiem, czy tak mówić, czy nie. Dziś to mają wędliny i mięso, a kiedyś to, żeby choć wędliny, mięsa nie było smarowane chleba. Człowieku!
5 groszy bułka kajzerka kosztowała. Bez kajzerki chodziłam do szkoły. I też były, różne były. 7 godzin było nieraz, było 6 godzin, jak chodziłam do Garwolina. Teraz aż po prostu, jak teraz żyją ludzie, to naprawdę na wszystko dobrze jest. Tylko ja wiem, czy takie to zbałamucone, czy jak kiedyś tego nie było. O nie. Kartofle się kopało, jak dostały się obiadu, to było 1,5 złotego dziennie. Złoty 50 za dzień. A jak ten, to nie dwa złote dziennie dały. A jak na zarobek, pan przecież Garwolin najmował do kopania kartofli. To tam garwolanki to nie robiły, wielkie panie były, nie tam. To tyle kosztowało. A teraz niecieplina od tego z Głoskowa kobiety przychodziły kopać kartofle do Garwolina. Ta przecież gdzie Głosków jest? Kiedyś to całkiem inaczej było. A jedzenie, ale tam nie było. Myślałem, nie będzie jadł, albo co ugotowały, to zjadły się i tyle.
Pani Ireno, bardzo dziękujemy za tę niezwykłą podróż w czasie. Jest to dla nas naprawdę duży zaszczyt, że my mogliśmy z panią porozmawiać.
Pani wspomnienia to dla naszego projektu największy skarb. Bardzo dziękujemy.
<laughs> No co mogłam tak, co powiedziałam, no tak ja wiem. No nie wiem, czy źle, czy dobrze, <laughs> ale co przeżyłam sama, to mówię tak jak było, no.
Bardzo dobrze.
To był kolejny odcinek z cyklu Giganci. Już teraz zapraszamy na następne rozmowy. Do zobaczenia!